Mieszkają tutaj, słuchajcie, chyba trzy rodziny w tej całej miejscowości i najważniejsze mają, proszę, każdy z osobna ładowarkę swoją do Tesli. Materiału jest na tyle dużo, że druga część niestety musiała powstać filmu. Także jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam do oglądania. Witajcie z Islandii i zapraszam na drugą część filmu w takiej przecudnej scenerii. Styropianowe formy tutaj pływają, no ale robi wrażenie złudne takie, że to lód. Tak zwana Diamond Beach. Można tu spotkać kawałki lodu, ale to po prostu rano wyrzucają takie bryły lodu, żeby ludzie to podziwiali. Mieni się w słońcu, fajnie wygląda.
Zakaz pływania, zakaz dronowania, nie bez powodu. No widzicie, są ograniczenia, zakazy latania, pływania. Chodzi o to, żeby po prostu zwykły turysta nie dowiedział się, jak to jest wszystko zrobione, jak to wygląda, ten cała mistyfikacja, która urzeka oko, bo jest to widok fantastyczny. Główna droga jedynka wokół całej Islandii, tak wygląda. Tu jesteśmy już na południu, więc w zasadzie ruchu turystycznego prawie że nie ma. No i fajne widoczki. Tam dobrze widać dwa, trzy miejsca, jak spływają te e, języki lodowców.
Słuchajcie, jakie ceny są w sklepach islandzkich. No nie jest drogo. Gdyby nie to, że jesteśmy z Polski, to nie jest drogo. Miejscowość Hofn, z większych na południu. Taki charakter. Ale tak jest położone. I to w zasadzie koniec miasteczka. Mieszkają tutaj, słuchajcie, chyba trzy rodziny w tej całej miejscowości. I najważniejsze, mają, proszę, każdy z osobna ładowarkę swoją do Tesli. Przejście przez druty. Jak na całej Islandii są małe rzeczy, małe koniki na przykład, to też są adekwatne do tego drzewa, ale ładne. A tu jest cały las w ogóle. Można się zgubić.
A że ludzi mało jest tutaj, to jest ścieżka tylko na jedną osobę. Przejazd przez każdy most jednopasmowy. Na jeden samochód tylko. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy jest ocieplenie klimatu, to jaka jest różnica. A tam już widać lodowiec. Jak widzicie, pogoda całkiem sensowna może być na Islandii, a widoki to już w ogóle. Idziemy dalej do przodu. Lawowe pola ciągną się po horyzont. Taki czarny piach, olbrzymi teren. Słuchajcie, kolejna mistyfikacja bardzo ładnie zrobiona, precyzyjnie poukładane, powycinane bloki. No robi wrażenie. No zobaczcie, jak, jak precyzyjnie to wszystko jest wycięte, ręcznie poukładane. No nie mówcie, że, że to zrobiła sama natura. A to dowód, to co leży na dole, prefabrykat betonowy, który daje te pionowe kolumny.
No i ostatni, kolejny przykład, <clears throat> jak można zrobić fajną atrakcję turystyczną. Odlewy betonowe poukładane jeden koło drugiego, bardzo precyzyjnie, i punkt turystyczny. Zobaczcie, róg renifera, no albo patyk. Na Islandii tych wodospadów jest dużo, więc żeby przyciągnąć turystę, co zrobić? No najlepiej rozdzielić jeden wodospad na dwa i już jest kolejna atrakcja turystyczna. Słuchajcie, nie tylko w Himalajach można się natknąć na pozostałości ludzkie. Tutaj śnieg już na wiosnę odpuścił i proszę. No to słuchajcie, wiekami wykuwali ten cały rów, żeby turyści znowu mogli podziwiać taki kanion.
A tutaj w Islandii huppa to najlepsze, słuchajcie, lody. Jak będziecie, to koniecznie trzeba kupić. Blue Lagoon. Słuchajcie, to są takie różne jeziorka, ale ewidentnie ktoś wylał kilka kubełków białej farby. No i jest fantastyczna kolejna atrakcja turystyczna, robi wrażenie, zobaczcie. A tu, słuchajcie, możecie pochodzić, pospacerować sobie po lawie. Tak to wygląda, tylko trzeba uważać pod nogi, bo są takie różne szczeliny. O. Kolejna, słuchajcie, atrakcja. Rura, która wyrzuca ogromne ilości pary. A tą rurą, słuchajcie, transportują pewnie gorącą wodę na te wszystkie wodospady, wodotryski i tym podobne atrakcje.
Zobaczcie, kolejna atrakcja. Zobaczcie, jak to wygląda. Słuchajcie, dowód na to, jak te bloki precyzyjnie są odcinane. No i wykorzystywane tutaj do układania tych różnych form przyrody. Proszę, podcinane jako atrakcja turystyczna. No mają w tym już doświadczenie. To jest fantastyczne miejsce tutaj na, na depresję. Jeżeli ktoś ma, no to powinien się wybrać. To jest ten most, który dzieli dwie płyty, euroazjatycką i amerykańską. Czyli dokładnie w tym miejscu między północnoamerykańską płytą a euroazjatycką.